Dzień dobry moi drodzy, zanim zaczniemy następnego vlogmasa, to przypominam Wam o... Mamusiu, musisz to pytać teraz? O kciukach, przypominam Wam o subskrypcji, o dzwoneczku i o rozdaniu, które odbywa się teraz na kanale. Nie wyjedzie Wam tutaj w karcie oraz podlinkuję Wam film w opisie. Można wygrać naprawdę fajną pakę kosmetyków. A my mamy dzisiaj dwudziesty pierwszy dzień grudnia. Właśnie otworzyłam dwudzieste pierwsze okienko z kalendarza od Pauli i słuchajcie, było tam zadanie, żeby ubrać się na współczesną panią Mikołajową, także zapraszam do lustra. Pokażę Wam, co wymyśliłam. Mam na sobie taką koszulę, którą dostałam od mamy. Ona ją kupiła w Pepco i potraktowałam tą koszulę jako sukienkę. Wydaje mi się, że wygląda to całkiem fajnie. Naprawdę przepiękny kolor. Na mojej mamie ona nie leżała zbyt dobrze, także dostała się ona w spadku mnie. To jest, słuchajcie, rozmiar czterdzieści cztery, także ona była na mnie sporo za duża. Dlatego zdecydowałam się spiąć ją paskiem. Wydaje mi się, słuchajcie, że to jest pasek w stylu świętego Mikołaja. Do tego oczywiście grube rajstopy, żeby nie było zimno. Bambosze obowiązkowo zimowe, czerwona szminka, kolczyki w kształcie jemioły. Do tego na głowie opaska, która wydaje mi się, że pasuje właśnie do paska. I wynalazłam w szafie tyle czapek, szalików, rzeczy, które miałam, jak mieszkałam u mamy, i wcisnęłam to w najgłębszy kąt szafy i dzisiaj na to natrafiłam. Zobaczcie, jaki przesłodki jest ten szalik. Kropeczki, do tego jest czapka do kompletu. Te rzeczy nosiłam, jak jeszcze byłam na studiach, czyli jakieś siedem lat temu. Amazing. Ale fajnie, słuchajcie, znaleźć coś takiego w szafie i człowiek się czuje, jakby miał zupełnie jakąś nową rzecz, jakby dostał prezent. Zabieram siebie i pieski na spacerek, a potem spotykam się jeszcze na jeden spacerek z moją mamą. Jestem z powrotem i całą drogę powrotną, i zresztą tą pierwszą, w pierwszą stronę też, szłam po prostu na takich sztywnych nogach, jest tak ślisko. Wszystko zaczyna płynąć. Zrobiłam też zakupy, wstąpiłam na szybko do społem, także pokażę Wam, co kupiłam. Dwa razy ryż preparowany, bo mama będzie robić szyszki, nigdzie nie mogła znaleźć. Ja zobaczyłam, że jest. Dlatego właśnie nigdy się nie powinno wchodzić na głodnego do sklepu. Taką miałam ochotę na te ciastka, że sobie zjem. Chociaż, kochani, dzisiaj będę robić ciastka, więc pewnie jeszcze ciastka zjem. A muszę spróbować, bo to jest smak ciasteczek takich jak kiedyś od babci. Mmm.
Mm, herbatniczki z takim cukrem. Masło, które było, słuchajcie, w super promocji, bo ono jest do dwudziestego czwartego, ale ja je dzisiaj wykorzystam do wypieków. Ale są też takie fajne tortellini z grzybkami. Myślę, że one będą fajnie pasować do barszczu albo właśnie do jakiejś takiej zupy krem jako dodatek. Także wzięłam, bo mnie zaciekawiło. Dżem z czarną porzeczką, bo to jest dżem, który będę potrzebować do jednego z przepisów, a nie jestem pewna, czy mam. Zresztą ja bardzo lubię dżem z czarnej porzeczki. I to jest ta społemowska firma. Na szybko, bo jestem strasznie głodna, także zaraz sobie to wrzucę. Nie wiem, czy to się do mikrofalówki wsadza, czy to się gotuje, zaraz wam powiem. Ryż z sosem curry z brzoskwiniami i mięsem z kurczaka. O, można zrobić w mikrofalówce. Także super, można też odłożyć na patelni. I jeszcze jako taki mały bonus wzięłam nam słodką chwilę budyń o smaku słony karmel, jeszcze tego nie próbowałam. Dwie słodkie chwile kisielki o smaku poziomkowym. Podgrzewam sobie jedzonko, muszę jeszcze usiąść do komputera, a potem się zabieram za robienie ciasteczek. Mamy już popołudnie, zapomniałam wziąć kamery. Wzięłam się za gotowanie i tutaj mamy, słuchajcie, makaron ze szpinakiem, z fetą, ze śmietanką. To będzie na obiad dla Kamanka i dla mnie na jutro na obiad, bo ja, jak już wiecie, dzisiaj obiad jadłam. I robię jeszcze od razu kolację, sałatkę yy, i tutaj wykorzystałam właśnie pomarańcze, czyli wczorajsze zadanie z kalendarza adwentowego od Pauli. Mamy, mamy tutaj miks sałat, mozzarellę, którą pokroiłam w kostkę, pomidorki daktylowe, które przekroiłam na pół, jedną pomarańczę, jedną paprykę. E, mam tutaj też orzechy włoskie i zaraz chyba podprażę z miodem na patelni i jeszcze dorobię jakiś fajny sos. Karmelizowane orzeszki. Troszeczkę oczywiście przyjarałam, bo się zajęłam sosem. Tutaj mamy sosik, cytrynę, oliwę, sól, pieprz, syrop z agawy. Pieprz wzięłam chrząstkowy, bo on ma fajny posmak. No i wylewamy. Ło, orzechy jeszcze skwierczą. Lubię sobie nieraz tak przygotować posiłki. Wiem, że już na przykład jutro będę miała co jeść, nie będę musiała się zastanawiać, co mam ugotować. Zobaczcie, dwie partie wyszły już z piekarnika i rzeczywiście wyszły takie fajne, popękane. Tylko myślałam, że ten cukier będzie e, trochę lepiej widać, ale one powinny być twarde z wierzchu i miękkie w środku. Zaraz zobaczymy. Mmm, ojejku, rzeczywiście.
O, pyszne. Zobaczcie. One mają z tego cukru taką chrupką skorupkę. Ale chrupią. A w środku są mięciutkie. Boże, jakie pyszne. Na stałe wejdą do repertuaru. Przepyszne. Kochani, jest już godzina dziewiąta. Jeszcze mi tylko zostało posprzątać po tym bałaganie, które narobiłam dzisiaj w kuchni. Naszło mnie dzisiaj takie przemyślenie, że w sumie to są pierwsze święta, które nie generują we mnie takiego stresu, że nie zdążę, że muszę jeszcze to zrobić, tamto, sramto. Wczoraj kleiłyśmy pierogi z mamą i widziałam już, słuchajcie, że mama się zaczyna irytować, że tyle jest przy tym roboty. A ja podeszłam do tego na totalnym luzie i mówię: mamo, jak ci się nie chce, to zostaw, nie rób, ja zrobię. Zaczynam, słuchajcie, doceniać takie momenty, gdzie na przykład mogę coś robić, na przykład sobie porozmawiać z mamą, albo tak jak dzisiaj lepić te ciasteczka, włączyć sobie świąteczną muzykę, albo jakiś świąteczny film, albo w ogóle jakiś serial czy podcast i tak totalnie, totalnie sobie wyluzować. Nikt mnie nie goni, nigdzie się nie śpieszę. Jak mi nie wyjdzie, to przecież nikt mnie nie będzie oceniał, bo jestem w tej kuchni sama. Nie można się, słuchajcie, tak zafiksować na robieniu tych wszystkich rzeczy, na ciastach, na potrawach i zapomnieć rzeczywiście o tej magii świąt, o tym czasie takiej refleksji, bo właśnie w trakcie robienia tych rzeczy albo możecie się spotkać z bliskimi, tak jak na przykład pierniczki, i spędzić ten czas naprawdę fajnie. Albo jeżeli nawet się z nikim nie spotykacie, macie czas, żeby się wychillować, włączyć sobie jakiś serial albo jakąś ulubioną muzykę. Mimo właśnie, że jest tyle rzeczy do zrobienia, to nie zapominać o tym, o co w tym okresie przedświątecznym właściwie chodzi. Dzień dobry kochani, mamy dzisiaj dwudziestego drugiego grudnia i słuchajcie, ja sobie tak usiadłam. Naszła mnie taka myśl, żeby sobie otworzyć kalendarz z zeszłego roku i zobaczyć, słuchajcie, co ja sobie tam zaplanowałam, że osiągnę w dwa tysiące dwudziestym drugim. Jakież było moje zdziwienie, jak otworzyłam ten kalendarz i nie zastałam tam nic. Nic sobie na ten rok nie zaplanowałam. To chyba jest pierwszy rok od, nie wiem, jakichś siedmiu lat, kiedy ja po prostu nie miałam w ogóle celu. Zajrzałam dlatego, że zaczęłam sobie uzupełniać ten kalendarz i tutaj w tym kalendarzu mam na pierwszych stronach podsumowanie roku ubiegłego i mapa celów na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Chciałam sobie sprawdzić, co ja sobie zaplanowałam, co mi się udało osiągnąć i nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, czy to ma związek, ale to był jeden z najcięższych roków, jaki ja e, przeżyłam w ciągu ostatniej dekady. W tym roku no way, już do tego nie dopuszczę. Oglądałam właśnie film Pauli i Paula tam powiedziała bardzo mądre słowa, że szczęściu trzeba pomóc. W moim e, odczuciu nie mogę sobie zostawić tego szczęścia samopas.
Bo bez samodyscypliny bardzo trudno jest w ogóle coś, słuchajcie, osiągnąć. Spisałam sobie w notatniku taką rozszerzoną nawet wersję. Pisałam sobie takie nawet główne hasła: spokój, zdrowie, samodzielność, relacje, wdzięczność, cierpliwość i nawet napisałam, słuchajcie, YouTube. Ten YouTube chciałabym, żeby w tym roku był dla mnie ważny. W zeszłym roku totalnie jakoś tak wszystko zeszło na drugi tor. No to jest straszne, że ja nie mogę sobie przypomnieć, co ja miałam w głowie. Smutne, że ja nie mogę sobie sprawdzić, co ja osiągnęłam, co się spełniło, co było ciężkie. Dlatego też cieszę się, że jednak nagrywam na tym YouTubie, bo widzę. Niektóre takie rzeczy udało mi się wyłapać na filmach, ale wiadomo, że wszystkiego na filmach nie ma. Ja jestem człowiekiem, który bardzo lubi pisać. Odręczne w ogóle pisanie jest dla mnie terapeutyczne, więc postanowienie na ten rok to jest po prostu przelewanie też swoich myśli na papier i planowanie przede wszystkim. Człowiek planer nie zrobił planu na rok. Trąbię Wam ciągle o pozytywnym myśleniu, o tym, że te pozytywne zdarzenia przyciąga się właśnie pozytywnym myśleniem, ale, ale jeżeli to jest tylko w naszej głowie, to często z tej głowy wypada i fajnie sobie jakieś takie większe cele na jakiś okres czasu zapisać. No masakra, masakra. Nieźle to mną wstrząsnęło i cały rok, słuchajcie, miałam jakieś takie poczucie dysonansu i teraz wiem dlaczego. No po prostu nie miałam żadnego celu, a ja jestem człowiekiem, który musi mieć cel, który do niego dąży, który nawet jak jest ciężko, to wie, że te ciężkie chwile miną i ten cel będzie mi, słuchajcie, przyświecał, nawet nie jeden. I spędziłam sobie teraz chyba nawet takie dobre czterdzieści minut z kartką, z notesem, ze spisywaniem i zapisałam, słuchajcie, tylko jeden punkt. I myślę, czy by nie zrobić też właśnie takiego filmu z takim planowaniem, może wy się też zainspirujecie. Naprawdę, słuchajcie, jak sobie przeglądam kalendarze z zeszłych lat, no to te rzeczy, które sobie spisałam, oczywiście nie wszystkie, bo nie wszystkiego mi się udało osiągnąć, ale większość rzeczy udaje mi się spełniać. A jak ja mam zrobić sobie takie podsumowanie pod koniec roku, jak nie wiem, co ja chciałam osiągnąć na początku? Więcej do tego nie dopuszczę. Oczywiście, słuchajcie, jeżeli wy nie lubicie robić takich rzeczy, to do niczego was nie namawiam, ale ja w moim odczuciu, ja potrzebuję. Ja potrzebuję planu. Ja jestem człowiekiem planu, człowiekiem notatką. Potrzebuję mieć to poukładane na kartce papieru. Takie planowanie, marzenie, stawianie sobie różnych celów niesamowicie otwiera wam głowę. Pojawia się w was taka iskierka, taka chęć. Coś takiego, że chcecie zacząć działać. Przynajmniej ja tak mam. Huh. I myślę, że oprócz właśnie takiego pieczenia, krzątania się po kuchni, spędzenia czasu z bliskimi, muszę też spędzić czas ze swoimi myślami, planując to, co przyjdzie dobrego w przyszłym roku. Wróciłam ze spacerku z dziewczynami i jak to dobrze mieć, słuchajcie, coś do odgrzania. Ogromny kubek miętki, makaronik. Włączę sobie zaraz jakiegoś vlogmasa. Powoli kończę na dzisiaj pracę i będę się zabierać za robienie piernika.
Piernik yy, wstawiłam do lodówki, bo jutro będę go przekładać dżemem. Myślę, że czas jest odpakować dalsze części kalendarza. Zrobię jakoś tutaj, żeby było lepiej widać. O tym kalendarzu zapominam i przypominam sobie, jak idę sobie zrobić kąpiel, słuchajcie. Trzymaliśmy się na okienku numer czternaście. Zatańcz przed lustrem. Ja pierdzielę, powiedzcie mi, kto wymyśla te teksty. O, to jest fajne, bo to jest ten y, chyba pianotwór. To raz sobie już używałam, to mi się fajnie sprawdziło. Nastka. Śpiewaj pod prysznicem. Zatańcz przed lustrem, śpiewaj pod prysznicem. Łazienkowe przyjemności, tak? Wakacje pod palmą, tabletka do kąpieli stóp. A może w zasadzie wezmę i włączymy sobie z kamankiem jeszcze jakiś serial i zrobię taką kąpiel dla stóp jemu i sobie. Może właśnie gdzieś dalej też będzie. Zadzwoń dzwoneczkiem. Ja mam wrażenie, że ten kalendarz jest yy, przetłumaczony z jakiejś innej wersji językowej. Nie wiem, może z niemieckiego. Rossmann to jest chyba niemiecka firma. Bo te sentencje są nieraz tak durne. Tutaj jest barwinek do kąpieli, który należy wrzucać jeden. Jak wrzuciłam dwa, to się zrobiła szara woda, tak jak pamiętacie. A gdzie siano dla reniferów? <laughs> Ja pierdzie. Dziewiętnastka. Dzisiaj mamy dwudziesty drugi, także trochę, słuchajcie, tych zaległych okienek jest. Opatuś. Idziemy dalej. dwadzieścia. Górski strumień. To będzie dla Kamila, a dla mnie będą wakacje pod palmą. Kulka. Wierz w magię. dwadzieścia dwa. Wierz w ludzi. Czyli tak hurtem polecieli. To jest co? Romantyczny wieczór. Ciekawe jak pachnie. No ładnie pachnie. Dobra, to zostaje na jakiś inny czas. W ogóle to jest fajne, bo jeszcze długo myślę będę tego kalendarza używać. Mam tutaj sporo właśnie takich rzeczy do kąpieli. Fajne to jest, słuchajcie. Chyba jak do tej pory najfajniej mi się sprawdziły tego typu kostki z jakimiś właśnie w środku z płatkami kwiatów. Fajnie się rozpuszczały w wodzie, fajnie nawilżały. A ja już się będę z wami żegnać. Zostawiajcie kciuka, jeżeli jesteście na bieżąco, jeżeli oglądaliście wszystkie vlogmasy. Pamiętajcie o subskrypcji, o dzwoneczku i o rozdaniu, które trwa na kanale. Do następnego. Buziaczki, pa pa!